Hej, witajcie w wehikule. Dziś przypomnimy sobie rzeczy dodawane do chipsów. Crunchips Action Man. Ta kolekcja składała się ze 30 kart, kart 3D i naklejek, a dodawane były do chipsów marki Crunchips, Curly oraz Peppers. Action Man to seria zabawek głównie ruchomych figurek, bohaterów głównie stylizowanych na Komandosa, a sprzedawane były na licencji firmy Hasbro. Do samej serii też można było zdobyć album, gdzie wklejaliśmy naklejki, który mogliśmy zdobyć w sklepach albo w szkolnych sklepikach. Crunchips wypuścił zdecydowanie najmniej znanych kolekcji. Epoka lodowcowa 2. Czas trwania promocji 2006 rok, kwiecień. Do zebrania było 50 Tazo, plus do tego album. Sama kolekcja była dostępna w chipsach marki Cheetos i przedstawiała ona postacie z filmu animowanego Epoka lodowcowa 2 Odwilż. W tej serii były zwykłe tazosy oraz tazosy 3D. Euro 2000 rok. Gwiazdy futbolu. Podczas piłkarskiej promocji Euro w paczkach chipsów Lay's, Lay's Max i Cheetos można było znaleźć wyjątkowe kartoniki z wizerunkami gwiazd futbolu. Każdy kartonik zawierał naklejkę z podobizną piłkarza oraz informacją na jego temat, takie jak data urodzenia, klub, pozycja na boisku, kraj i przynależność do grupy. Naklejki można było umieszczać na specjalnym plakacie ku temu przeznaczonym, a dostępne były w wybranych sklepach uczestniczących w akcji promocyjnej. W sumie do zebrania było 30 kartoników z naklejkami. Dodatkowo w ramach tej promocji piłkarskiej kampanii można było wygrać atrakcyjne nagrody, w tym komputery oraz inne upominki z puli liczącej milion nagród. Samą twarzą promocji został utytułowany kierowca rajdowy Krzysztof Hołowczyc. Zdrapki Star Wars. Ta seria zawierała 26 rozkładanych kart. W środku każdej rozkładanki znajdowały się dwie zdrapki. Żeby wygrać nagrodę, trzeba było wybrać jedną z nich. Każda zdrapka Star Wars posiadała na froncie scenę z filmu Gwiezdnych Wojen Mroczne Widmo z wybranym bohaterem, a pod spodem był bardzo krótki opis, z tyłu widniały opisane nagrody, jak również zasady gry. Była to jedna z najrzadszych kolekcji Star Wars dodawanych do marki Lay's, a dostępne te zdrapki były w chipsach Lay's, Lay's Max oraz Cheetos w 1999 roku z okazji premiery nowego filmu Uniwersum Star Wars. Jakiś czas temu taka paczka była wystawiona na sprzedaż. Pochodziła ona z polskiej edycji specjalnej związanej właśnie z tym tytułem. A termin 100-gramowej paczki chipsów Lay's o smaku zielonej cebulki minął 6 grudnia 1999 roku, a sam sprzedający zapewniał, że paczka chipsów była bardzo dobrze przechowywana, w idealnych warunkach i w chłodnym, suchym miejscu, a opakowanie było jej nienaruszone oraz szczelnie zamknięte, a powietrze w środku było wciąż zachowane. Dzięki temu paczka wciąż zachowywała swój oryginalny kształt, a natomiast tego w paczce znajdowała się zdrapka. Warto przypomnieć, że w konkursie były do wygrania chipsy oraz komputery multimedialne. Pieniądze dodawane do paczek chipsów. Dużo marek stosowało ten zabieg promocyjny, a do wygrania były różne nominały pieniężne, gdzie teraz właśnie Wam pokażemy kilka takich promocji. Na przykład w Lejsach Obsesja kasy. Losowo co w piątej paczce znajdowała się wygrana pieniężna lub kupon na paczkę Lejsów. A kwoty były takie jak 10 zł, 20, 50, 100 oraz 200. Natomiast w innej promocji znajdowała się wielka forsa w paczkach chipsów jak Lay's i Ruffles. Jeśli znaleźliśmy w paczce chipsów kupon z ruletką, wygrywaliśmy pieniądze. Sama akcja promocyjna nazywała się Wielka Forsa. Nęci i kręci. Do wygrania było tysiące nagród pieniężnych, ponad milion nagród. Ciekawe, ile osób w tamtym czasie trafiło tą ruletkę. Niedawno taka promocja wróciła w chipsach Lay's i ponownie mogliśmy polować na pieniądze. Rocket Power.
To krążki z gumowymi oponami, którymi można było się ścigać i rywalizować o najdalszy skok i wykonywać akrobacje na rampie lub zbijać figurki niczym gra w kręgle. Pełna kolekcja składała się z 36 rollerów, 2 ramp, 12 figurek i 3 opon do akrobacji. Dodatkowo dostępny był do tego album do przechowywania całej kolekcji, który mogliśmy znaleźć w sklepach, które uczestniczyły w tej promocji. Te zabawki były dodawane do małych Lay'sów i Cheetos. Zaraz Wam zademonstrujemy, jak w praktyce nimi można było się bawić. W poprzednim odcinku też je wymienialiśmy. Też wymienialiśmy tą kolekcję, ale niestety nie posiadaliśmy ramp, gdzie teraz to nadrobimy. W poprzednim filmie na kanale znajdziecie również kultowe Star Foods Transformers Armada. Seria Przygody Jackie Chana. Czas trwania promocji 2004 rok. Do zebrania w tej serii było 30 naklejek plus 30 tatuaży oraz 6 lotek. Do samej tarczy można było naklejać naklejki. Sama seria została wydana prawdopodobnie z okazji serialu Przygody Jackie Chana. Sama otoczka kampanii opierała się na tatuażach, naklejkach, tazosach, plakatach, czyli materiałach prasowych, tapetach oraz plecaku. Star Foods w pustyni i puszczy. Seria z Mr. Snacky. Czas trwania promocji 2001 rok. W prawie każdej paczce Mr. Snacky i Star Chips można było znaleźć 78 naklejek z motywami z filmu, a natomiast w szkolnych sklepikach można było pytać o planszę do gry, a na odwrocie której można było wklejać naklejki tworzące całą serię Stasia i Neli. W paczkach Mr. Snacky i Star Chips można było znaleźć także plastikowe figurki do składania z postaciami z filmu. Gra oparta była na motywach filmu, pozwalająca graczom wspólnie ze Stasiem i Neli pokonywać wszystkie niebezpieczeństwa Afryki. A samą grę rozpoczynała osoba posiadająca największą liczbę figurek z postaciami z filmu. Natomiast sami gracze napotykali na swojej drodze przeszkody, które były specjalnie zaznaczone na planszy. Raz użytej figurki nie można było używać ponownie, więc warto było mieć więcej figurek. Wygrywał ten, kto jako pierwszy zakończył wędrówkę i dotarł nad ocean. W samej promocji też były nagrody.
Jeśli trafiliśmy żółty żeton z napisem „Wygrałeś” i rysunkiem nagrody, to upoważniało nas do odebrania właśnie tej nagrody, a nagród było 9111. Sama promocja głównie opierała się na filmie W pustyni i puszczy, nakręconym na podstawie powieści Henryka Sienkiewicza, klasyki i tradycji polskiej literatury, na której wychowały się całe pokolenia dzieci w Polsce. Karli magiczne sztuczki. Były to karty, a każda była dwustronna. Z przodu ukazana była jedna z kilku postaci w stroju magika, a z tyłu był opis dokładny sztuczki magicznej, włącznie z ilustracjami, które pomagały wykonać tą sztuczkę. Keczupy barwiące język. Takie mogliśmy znaleźć na przykład w Cheetosach. Kolorów były trzy, a barwiły one język niczym te kolorki na jęzorki za dzieciaka. Za dzieciaka był to bardzo dosyć śmieszny dodatek do chipsów, jakie oferowała marka Cheetos. Poza tym były jeszcze inne rzeczy dodawane do chipsów, jak na przykład keczupy, które zmieniały smak naszych chipsów, a mogliśmy je trafić losowo co w trzeciej paczce, a zmieniały one nam smak chipsów na słodki lub kwaśny. Sama promocja miała kilka kampanii promocyjnych w telewizji, gdzie jedną z nich tutaj umieściliśmy. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku w wehikule R90. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam też do obejrzenia poprzednich odcinków z serii rzeczy dodawanych do chipsów, gdzie również przypominamy kultowe tazosy Pokémon i wszystko, co z nimi było związane.